Witam w kolejnym odcinku mojego wideobloga. W tym odcinku chciałbym zająć się jeszcze samochodami z Niemiec, gdyż jest to temat dosyć rozległy. Kilka już filmów zostało, już opublikowałem. Cieszą się dosyć dużym zainteresowaniem i pytaniami ze strony widzów. Chciałbym dzisiaj omówić kwestię samochody z Niemiec, czy opłaca się je sprowadzać jeszcze aktualnie. Tak naprawdę to na to pytanie, jak na każde, można odpowiedzieć, to zależy. Tak naprawdę to zależy na, od rynku. Co jest, co znajduje, co aktualnie sprzedają, powiedzmy, jakie samochody są sprzedawane na rynku polskim. Są takie marki, powiedzmy, gdzie nie ma wyboru, gdzie tych samochodów w Polsce było bardzo mało sprzedawanych. Jeżeli chcemy kupić taki właśnie samochód jak, nie wiem, jakieś luksusowe marki typu S U V, czy, czy jakieś limuzyny, powiedzmy, klasy D i E, czy, czy jakieś samochody z dosyć dobrym wyposażeniem, to takich samochodów jest bardzo mało sprzedawanych na rynku polskim i chcąc nie chcąc musimy sięgnąć do rynku niemieckiego właśnie. Trochę inna sprawa ma się w przypadku samochodów pospolitych, czy powiedzmy tańszych, takich, jeżeli które nowe kosztowały do około stu tysięcy, tych samochodów jest na rynku polskim dosyć duży wybór. Możemy kupić bezpośrednio od pierwszego właściciela. Z takich ciekawostek, jeżeli będziemy przeglądać powiedzmy jakieś niemieckie portale typu Autoscout czy, czy Mobil, Mobile D, yy, można porównać ceny powiedzmy tych samych samochodów i o dziwo, biorąc obojętnie jaki przykład, można dojść do wniosku, że samochód, ten sam samochód w Niemczech jest droższy w takim samym stanie, nawet z większym przebiegiem, niż ten sam samochód kupiony powiedzmy w Polsce od, od właściciela, który go kupił w salonie tutaj. No, wynika to z różnicy cen między innymi samochodów nowych, gdzie powiedzmy w przypadku samochodów powiedzmy do, takich młodszych do trzech, do pięciu lat, ta, te samochody są w Niemczech droższe. Średnio, jeżeli patrzyłem, że samochód kosztuje około powiedzmy czterdziestu tysięcy w Polsce, to ten sam samochód w Niemczech kosztuje około jedenastu do dwunastu tysięcy euro, czyli od pięciu do ośmiu do dziesięciu tysięcy nawet drożej. Razem z akcyzą, ze sprowadzeniem na pewno ten samochód wyjdzie drożej. Dlatego większość samochodów jest sprowadzanych Albo starszych, gdzie ta różnica po prostu się zaciera i te samochody są tanie, bo Niemcy się pozbywają takich starych samochodów powyżej, powyżej pięciu lat powiedzmy, które mają, tracą bardzo dużo na wartości. Albo są sprowadzane samochody głównie z uszkodzeniami, z jakimiś kolizjami powiedzmy, czy, czy z jakimiś innymi felerami typu, że zostały zalane, czy, czy, czy powodziowe właśnie samochody. Także na to trzeba zwrócić uwagę. No i tak jak mówię, to wszystko zależy od tego, jaki samochód szukamy. No jeżeli chcemy kupić sobie, nie wiem, Mercedesa M L trzyletniego, no to takich samochodów w Polsce jest bardzo mało sprzedawanych i chcąc nie chcąc musimy sięgać po prostu do rynku niemieckiego czy tam zachodnie, z innych państw zachodnich, a jeżeli szukamy jakiegoś samochodu w miarę taniego, popularnego, to na pewno warto poszukać go w Polsce, bo na pewno w dobrym stanie kupimy go taniej niż taki sam analogiczny samochód w Niemczech. No i to by było odnośnie tyle odnośnie właśnie, czy opłaca się ciągle sprowadzać samochody z Niemiec. Zapraszam na mojego bloga, który link jest pod filmem, także dziękuję i pozdrawiam.